Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Tym razem jest hazard kolejny, jak tutaj widzicie nostale jackpot, a więc wchodzimy na jackpota, jesteśmy. Będziemy sobie dzisiaj nagrywać z jackpota Xeno. Ogólnie polecam bardzo jackpota od Xeno, jest 100% legit, wszystko działa, wszystko fajnie, z wypłacaniem tak samo, polecam. I co, mamy 24,5 kk. Tak myślę, że sobie powbijamy trochę, na razie za 500k sobie wbijemy i najwyżej zrobimy, że 2 i 2 kk jeszcze dobijemy pod koniec. Ok. I zobaczymy, zaczynamy. Mam nadzieję, że coś ciekawego uda nam się wytargać z tego jackpota. Tak już wcześniej się zastanawiałem, nagrywać z tego jackpota czy nie, bo to w sumie dość szybko się kasę traci, ale tak mówię, no już dobra. Jak już jest, a jak w sumie moja seria głównie opiera się na jakiś ohoho 14 kk. Ile miałem w ogóle procent szansy? Mało. <laughs> No, ale że skoro stwierdziłem, że moja seria opiera się w większości na właśnie hazardowaniu i tak dalej, no to już mówię, dobra, no to już ja też mówię sobie coś tu nagram z tego. Przydałoby się. Chociaż wcześniej już trochę na tym straciłem, no ale no nic. Dobra. Jak na razie pierwszego beta przegraliśmy. Sami widzieliście. Ale ludzie tutaj wbijają, widzę, z dość dużymi stawkami. O i serio na 10% <laughs> mnie gościu owalił. Kiedy ja wbiłem za 2,5. <sighs> Dobra, wbijemy za 2 kk po prostu na sam koniec. Trochę na farcie kolega tutaj wygrał. 10% szans tylko. No ale co? Ja właśnie dlatego trochę tak za bardzo nie lubię takich jackpotów, bo to jest tak, że ludzie wbijają i potrafią kogoś właśnie na 10% <laughs> potrafią kogoś ściągnąć. No i widzicie, gościu owalił mnie na 10%. 10,4, no. <laughs> Więc dlatego to jest takie w pół spoko. Da się też dużo wygrać, da się. To prawda, no ale niestety. Dobra, wbijmy się znowu pod koniec, zobaczymy. <laughs> No i widzicie, miałem pewnie ten sam procent szans, on wbił za 3, tu ktoś za 4. Miałem podobny procent szans, no ale widzicie. Dobra, wbijemy za 5 kk. Bo to w sumie, to co ja wpłaciłem, to w sumie mam do przetracenia albo do wygrania, no. Czy oczywiście, że chciałbym wygrać, no ale zobaczymy. Wbijemy teraz za 5 kk. Będę miał coś, tak czuję, ponad 50% szansy, więc dobrze by było to wygrać.
Ale zobaczymy zaraz. Tak, żeby pod końcówkę jeszcze zdążyć wbić. Dobra, 4, 3, 2, dobra, wrzucam. I... No <laughs> i widzi na 32% ktoś mi skubie, no. Nie wiem, gdzie to jest fair. W pewnym momencie naprawdę. No i oczywiście tutaj można wstawiać dwa razy, czyli raz wrzuciłem ja na początku teraz i raz jeszcze ja mogę wbić, nie? No ludzie, przydałoby się coś tutaj, przydałoby się coś wygrać, bo jak na razie słabo strasznie. Zobaczymy, czy ktoś w ogóle jeszcze będzie wbijał. No. Typ wygrał 3 razy pod rząd. Naprawdę, 3, 3. W ogóle wcześniej też wygrał. Tu w ogóle, nie wiem. Może serio nie mój dzień, czy co? No ale kurczę, chociaż raz, żebym wygrał. Żeby to przynajmniej jakoś było serio pokazane, że się da. Wiecie, goście tu wbija jakimiś takimi... Nie wiem. Dobra, no nic, zaraz zobaczymy. Z jednej strony to jest trochę dziwne i ktoś może mówić, że ło, scam czy coś. No ale... Nie wiem, ja... Może to chodzi o to, że ja nie mogę wygrać. Czy coś. Nie wiem. <laughs> Jakoś słabo. Coś czuję, że te pieniądze mi szybko przelecą tutaj. Jackpot trochę nie jest dla mnie, ale coś słyszałem o jakiejś nowej ruletce, która ma wejść do Nostale'a. Nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. Serio, bo wejdzie taka ruletka, no ale zobaczymy. Jakby była ruletka nostale'owa, to w ogóle byłoby super. No, 12 tysięcy gości za 10 k wjechał. Dobra, wiecie co? Na koniec wbijemy, nie wiem, czy to jest, o tak. Już na koniec odcinka tylko zobaczymy. Już tak wszystkim co jest, to wbiję za te 5 kk. Niecałe w sumie. Zobaczymy. Ale nie mój dzień dzisiaj. Typowo widać, że to nie jest mój dzień. Może jeszcze spróbuję na tej ruletce, ale kurczę, słabo trochę, mega.
Dobra, no i na ostatnie. Dobra, wchodzimy. O, wygrałem! No w końcu. Wow. <laughs> Nareszcie. Dobra, no to może jeszcze nie tak szybko ten koniec odcinka. <laughs> Jeszcze sobie wejdziemy. Wejdę jeszcze teraz za 2,5 znowu. Albo to co jest. 1, 5, 2, 3, 4, 8, 8. Dobra, może to jest magiczne. Aha, no, w to się chyba wbijać nie chcę, wiecie? Bo to jest podpucha. Gości teraz wbija 6, a zaraz wbije jeszcze 10. Specjalnie. Patrzcie, ja wejdę za 500k. No, on wbił 10, no to było wiadomo. No, 91. A czemu ja nie mogłem zgarnąć w tych 10% w tym momencie? <laughs> To było spoko. No ale widzicie, no da się wygrać, no. W ogóle tutaj ten Rubex, to w ogóle wbił? Ten Mafi wbił za 5 kk wtedy w tamtym becie. Wbił trochę za więcej, ponad 5. Przed 6. No. Zobaczymy, no. Ja powiem wam tak, nawet stracę czy wygram, to jest nieważne w tym momencie. To jest tylko tak naprawdę pokazowe to, jak to działa. Dobra, wchodzimy, zobaczymy. O Jezu, <laughs> 25 kk. Dobra ludzie, na sam koniec, już tak, dla samej pociechy, zobaczymy. Jak tutaj po 6 kk wrzucił, no ale to ja wiem, że jak on wrzuca za 6, to on i tak wlezie za to 10 zaraz. <laughs> Nie wiem, kurczę, nie wiem, czy wchodzić za to 8 kk. Bo ja wiem, co się stanie zaraz. Znowu będzie bet za 25 kk. 100%. Gdybym miał tu z 200, to wtedy mógłbym po 100 rzucać, nie? Po 10. Aha, on tylko wszedł i nikt nie wszedł więcej. Ale patrzcie, Rubek to zgarnął i tak i tak. Na 25%. Spoko. Dobra, wiecie co? Ryzyk fizyk. Wszystkim co tam mamy, wbijamy. Zobaczymy, co ma się dziać, to się będzie działo. Ale chciałbym, kurczę, wygrać. Zresztą każdy by chciał wygrać. Ale widziałem tutaj takich asów, że gościu wygrał chyba tam na 2%, 30 coś kk. No to też jest już fart, taki konkretny. Dobra, 7 sekund. Zobaczymy, czy to będzie ostatnie sekundy odcinka. <laughs> Dobra, wchodzimy i... No i ostatnie sekundy odcinka to były. Dobra. Widzicie, no posiadam 0, no ale ryzykowałem w tym momencie, tak? Gościu wygrał na... Chyba 2 razy po 10 wbił, tak? Nie, on wbił za 10 kk po prostu i zgarnął. No nic, dobra. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Na razie, trzymajcie się, cześć.